Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto nie wchodzi do owczarni przez bramę, ale wdziera się inną drogą, ten jest złodziejem i rozbójnikiem. Kto jednak wchodzi przez bramę, jest pasterzem owiec. Temu otwiera odźwierny, a owce słuchają jego głosu. Woła on swoje owce po imieniu i wyprowadza je. A kiedy wszystkie wyprowadzi, staje na ich czele, a owce postępują za nim, ponieważ głos jego znają. Natomiast za obcym nie pójdą, lecz będą uciekać od niego, bo nie znają głosu obcych. Tę przypowieść opowiedział im Jezus, lecz oni nie pojęli znaczenia tego, co im mówił. Powtórnie więc powiedział do nich Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, ja jestem bramą owiec. Wszyscy, którzy przyszli przede mną, są złodziejami i rozbójnikami, a nie posłuchały ich owce. Ja jestem bramą. Jeżeli ktoś wejdzie przeze mnie, będzie zbawiony. Wejdzie i wyjdzie i znajdzie paszę. Złodziej przychodzi tylko po to, aby kraść, zabijać i niszczyć. Ja przyszedłem po to, aby owce miały życie i miały je w obfitości. Oto słowo Pańskie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Przeżywamy dzisiaj niedzielę dobrego pasterza. Ale kiedy popatrzymy w dzisiejszej Ewangelii, Pan Jezus nie mówi o sobie jako o dobrym pasterzu. Pan Jezus mówi o sobie, że jest bramą. Kiedy myślimy, że Pan Jezus jest bramą, być może mamy różne skojarzenia. Pierwsze być może takie najbardziej codzienne, z bramami wjazdowymi na nasze posesje, do garażu. Coś, co chroni, broni, ale także wyznacza jakiś konkretny, należący do nas teren. Może też nasze skojarzenie iść w kierunku dawniejszym, kiedy pasterze, strzegąc swoich owiec, kładli się na noc przy bramie, właśnie przy takim przejściu, żeby owce były bezpieczne, żeby owce nie uciekły z zagrody, ale też żeby gdyby ktoś przyszedł zrobić krzywdę owcom, zabrać je, zabić, wtedy pasterz automatycznie się budził, i mógł bronić swoich owiec. Jednak kiedy patrzymy na cały kontekst słowa, których używa Pan Jezus, można jeszcze pomyśleć o innej bramie. O takiej bramie, która prawdopodobnie istniała wtedy i była bramą wjazdową do Jerozolimy albo do innego dużego miasta. Kiedy Pan Jezus opowiada o sobie, że jest bramą, to bardzo możliwe, że taką bramę ma na myśli. A chodzi o taką bramę, która jest sporych rozmiarów budynkiem. Coś na kształt takich naszych średniowiecznych bram, na przykład w Krakowie, w Sandomierzu, gdzie brama jest wręcz długim na kilka, kilkanaście metrów wjazdem, jakby tunelem, do którego, tak jak Pan Jezus tutaj mówi, trzeba najpierw wejść, być w tej bramie, a potem z niej wyjść, żeby się przedostać dalej w określone miejsce. I jeśli taką bramę faktycznie Pan Jezus ma na myśli, a dużo na to wskazuje, to wtedy odsłania nam się jeszcze kolejne nowe znaczenie tej bramy. Mianowicie taka brama, zarówno w starożytności, jak i w miastach średniowiecznych, pełniła bardzo wieloraką funkcję. Przede wszystkim była miejscem, gdzie byli strażnicy, gdzie pilnowali wjeżdżających. Trzeba było mieć przepustkę albo jakiś określony cel, albo należeć do miasta. W każdym razie nie można było być jakimś złoczyńcą pragnącym zguby miasta. Ale bardzo często taka brama była także poświęcona innym rzeczom, osobom. Mianowicie w takich bramach bardzo często siedzieli żebracy, biedacy, którzy chcieli dostać pieniądze od wjeżdżających, wyjeżdżających z miasta, od podróżujących. Takim biedakiem był na przykład Łazarz z przypowieści Pana Jezusa, który siedział przy bramie miejskiej. Także takim biedakiem był człowiek z dziejów apostolskich, którego uzdrowił święty Piotr i święty Jan. Żebracy, czyli można powiedzieć pewien margines ówczesnego społeczeństwa. Tam też mogli przebywać jacyś złodzieje, którzy chcieli napaść, wykorzystując mrok tego miejsca, że nic nie było widać, napaść tych, którym chcieli zabrać pieniądze, których chcieli pobić. W takich miejscach znajdowały też swoje miejsce prostytutki, tak jak Rahab ze Starego Testamentu, która mieszkała wręcz w murze, w bramie miejscowości miasta Jerycho. W takich miejscach często też celnicy pobierali opłaty. W takich miejscach również znajdowały się sądy, sądzono tam złoczyńców i tam też często były już więzienia od razu, gdzie ci złoczyńcy przebywali. Tak więc widać, że takie bramy pełniły bardzo wiele funkcji, ale raczej były to miejsca nieprzyjemne, często ciemne, mroczne, śmierdzące, opuszczone z wszelkiej dobrej atmosfery. Jeśli ktoś przejeżdżał przez taką bramę, to prawdopodobnie miał ochotę jak najszybciej się z niej wydostać po drugiej stronie. I taka brama, takie nieprzyjemne miejsce. A Pan Jezus mówi, że jest taką bramą. Bramą, która jest miejscem choroby, cierpienia. Często to było miejsce czyjejś śmierci. Ale kiedy popatrzymy na Pana Jezusa, dlaczego On w ten sposób utożsamia się z bramą? To bardzo prosto wychodzi, ponieważ przed kilkoma tygodniami obchodziliśmy, chociaż w troszeczkę odmiennej formie niż zazwyczaj, ale właśnie święta Paschy, święta Przejścia, święta Wielkiej Nocy, kiedy Pan Jezus bardzo dosłownie wszedł w cierpienie, w opuszczenie, ostatecznie w śmierć, w wszelkie piekło, w otchłań. Wszedł tam po to, żeby wyjść z drugiej strony, tam gdzie jest życie, gdzie jest zwycięstwo. Ale musiał przejść przez to wszystko. Mało tego, przechodząc przez to, utożsamił się z tym jakoś. Pan Jezus, który umarł na krzyżu, utożsamił się z krzyżem. Pan Jezus, który umarł, który cierpiał, utożsamił się ze śmiercią i z cierpieniem. Dlatego dzisiaj, jeśli ktoś doświadcza krzyża, to spotyka tam Chrystusa. Jeśli ktoś cierpi albo umiera, to może tam spotkać Chrystusa. I Pan Jezus, który spotkał te wszystkie rzeczy, które w bramie można by sobie symbolicznie wyobrazić, jednocześnie przechodząc stał się tą bramą. Dlatego Pan Jezus mówi o sobie: jestem bramą. I jeśli kiedykolwiek będziesz doświadczać przejścia przez taką bramę, to możesz spotkać tam też mnie. Jeśli więc w swoim życiu spotykasz różne z tych rzeczy, na różnym etapie i w różnej intensywności, te rzeczy, o których wspomniałem, jak choroba, jak cierpienie, jak bieda, jak jakieś opuszczenie, depresja, jak śmierć, to jeśli chcesz, bo nie dzieje się to automatycznie, ale jeśli chcesz, możesz tam spotkać Chrystusa. Możesz po prostu przeżyć to i w smutku albo przetrwać, albo umrzeć. Ale jeśli chcesz, możesz tam spotkać Chrystusa, bo On tego wszystkiego doświadczył i został w tym jakoś. Teraz przeżywamy w ostatnich tygodniach, także może bardziej intensywnie, ale wciąż przeżywamy pandemię ogólnoświatową. Jest ona powodem wielu cierpień wielu ludzi i to w różny sposób. Albo poprzez chorobę, poprzez śmierć, ale także poprzez utratę pracy, majątku, przez utratę jakiegoś zdrowia także psychicznego. Wiele osób wpada w depresję albo niszczy swoje więzi, ponieważ nie potrafią wytrzymać w tych więziach, w domu, Rozwodzą się, rozpadają się rodziny i doświadczają po prostu w ten sposób swojej przejścia przez taką bramę w bardzo różnym stopniu. Jest to także miejsce jednocześnie, gdzie można spotkać Jezusa Chrystusa. Tego, który przeszedł przez tą bramę, stał się nią, ale jest też po drugiej stronie. I co dalej? Do czego Pan Jezus nas prowadzi przez tą bramę? Otóż mówi, że do owczarni. Ale niekoniecznie jest to bardzo satysfakcjonująca perspektywa być w owczarni. No nie każdy myśli o tym, że zagródka dla zwierząt jest miejscem dużego szczęścia, dużej satysfakcji. Nawet jeśli owczarnia jest, zawsze kojarzy się jakoś tak może sympatycznie w Ewangelii. Ale kiedy popatrzymy na ten tekst, to zobaczymy, że tam, gdzie Pan Jezus, gdzie jest zapisane, że Pan Jezus użył słowa owczarnia, to to słowo w języku greckim nigdzie indziej nie oznacza owczarni. Nie tłumaczy się jako owczarnia najczęściej. To słowo, które Pan Jezus używa na określenie owczarni, najczęściej tłumaczy się jako świątynia. Ale nie każda świątynia. Przede wszystkim świątynia taka, która jest w drodze, czyli namiot spotkania. Pamiętacie na pewno, że kiedy Izraelici wyszli na pustynię, tam nie było nic, ale chcieli spotykać Boga. Mojżesz musiał skonstruować tak zwany namiot spotkania, czyli taką przenośną świątynię. Namiot, w którym jak wchodził, spotykał tam żywego Boga. I to określenie owczarnia właśnie mówi o takiej świątyni. Mówi jednocześnie o takiej świątyni, w której jesteśmy, mówi także o świątyni jerozolimskiej, ale mówi o tym, że ta świątynia może być wszędzie, nawet na pustyni. I zawsze oznacza spotkanie z żywym Bogiem. Spotkanie z Bogiem, który jest żyjący i daje życie. Tak więc Pan Jezus pokazuje taką drogę. Jeśli chcesz dojść do spotkania z żyjącym Bogiem, z Ojcem, to nie ma innej drogi niż przeze mnie, bo ja jestem bramą do tej świątyni. Jeśli będziesz chciał wejść gdzie indziej, poza mną, to będziesz jak złodziej z tej przypowieści, który chce przeskoczyć przez mur gdzieś w innym miejscu. Jeśli chcesz dojść do Ojca w sposób właściwy, tylko przeze mnie, mówi Pan Jezus, bo On jest bramą. A tam, w tej świątyni, czyli w tym żywym spotkaniu z Bogiem, które następuje nawet na pustyni, gdzieś na pustkowiu, niekoniecznie w jakimś pięknym miejscu, ale tam jest życie i to życie w obfitości. Tam jest spełnienie naszych pragnień, naszych tęsknot, tam jest uspokojenie, wreszcie pokój serca.
Tam prowadzi nas Pan Jezus. Ale co ciekawe, na tym nie kończy. Mógłby przecież nas zostawić w spokoju. Zostańcie tutaj i w spotkaniu z Bogiem tutaj macie wszystko. I niekoniecznie chodzi tutaj o spotkanie w niebie już, ale także tutaj, na ziemi. Jeśli ktoś doświadcza żywego spotkania z Bogiem, ma pokój serca. Ale na tym nie można poprzestać, mówi Pan Jezus. Kiedy już jesteście nasyceni, kiedy już odpoczęliście w Bogu, teraz Pan Jezus mówi, zbieram was wszystkich po imieniu, wołam każdego i każdą z was i wszystkich was wyprowadzam z powrotem na zewnątrz. Tutaj należałoby przetłumaczyć to dosłownie jako wyrzucam was, wypędzam was na siłę. Nie możecie zostać. Ale jednocześnie staje jako pierwszy i wyprowadza te owce, wszystkich na zewnątrz. Czyli idzie jako pierwszy, ale na siłę wyciąga wszystkich, ponieważ nie można pozostać wewnątrz tylko i wyłącznie tego spotkania kojącego z Bogiem. Dlaczego? Zawsze myślałem o tej Ewangelii jako o Ewangelii w ogóle tej z owcami, jako o faktycznie niedzieli dobrego pasterza, związaną z niedzielą dobrego pasterza, ale nigdy nie wiedziałem za bardzo, dlaczego to jest akurat w okresie wielkanocnym. Jak to się z tym wiąże? No przecież taka niedziela dobrego pasterza, powołaniowa, mogłaby być zawsze, w ciągu całego roku liturgicznego. I dopiero teraz, kiedy przygotowywałem się do tego kazania, uświadomiłem sobie, że to jest Ewangelia przede wszystkim o zmartwychwstaniu Pana Jezusa. Nie w pierwszej kolejności powołaniowa, o tym, żeby rzeczywiście być księdzem, czy żeby modlić się tylko i wyłącznie za księży. Owszem, też bardzo pięknie to do tego nas mobilizuje. Ale to jest Ewangelia przede wszystkim o zmartwychwstałym Panu Jezusie, który przeszedł przez całą Paschę, który jest żyjącym Bogiem, który nas prowadzi do Boga, a potem nas wyprowadza na zewnątrz, żebyśmy głosili to zmartwychwstanie, żebyśmy głosili Jezusa Chrystusa żyjącego, żebyśmy nie pozostali w tej świątyni, ale poszli na zewnątrz, poszli poza zagrodę symbolicznie, poszli do naszych domów, do naszych miejsc pracy, do naszych sąsiadów, wszędzie, na cały świat i głosili, czego doświadczyliśmy tutaj, w spotkaniu z Bogiem, czego doświadczyliśmy od zmartwychwstałego Chrystusa. Tak właśnie zrobił święty Piotr z pierwszego czytania. Kiedy tylko zorientował się, uświadomił sobie, że Jezus Chrystus zmartwychwstał, otrzymał Ducha Świętego, wyszedł na zewnątrz, nie czekał w wieczerniku, ale wyszedł na zewnątrz i zaczął głosić Chrystusa zmartwychwstałego. I powiedział takie kazanie, że nawróciło się tego dnia 3000 osób. Tak był przekonujący i tak żył zmartwychwstałym Chrystusem. I to jest zadanie dla każdego z nas.
Po tym, kiedy przejdziemy już przez bramę różnych trosk i smutków, ale kiedy uświadomimy sobie, że tam jest też Chrystus i damy Mu się pociągnąć do żywego spotkania z Bogiem, to musimy iść w świat. Symbolicznie, ale tam, gdzie jesteśmy, tam, gdzie przeżywamy nasze życie i żyć zmartwychwstałym Chrystusem. Nie dać się wtłoczyć w smutek, w tragedię, w totalne odrętwienie, w totalną śmierć. Nie. Tylko dać się pociągnąć do życia i głosić to życie innym, żeby ich pociągnąć do Jezusa Chrystusa. Amen.